To jest Brands IT Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Zebra Technologies z nową strategią na rynku EMEA. Zebra Technologies sygnalizuje wzmożone zainteresowanie sektorem publicznym w regionie EMEA. Firma uruchomiła nowy program specjalizacji dla partnerów, co stanowi wyraźny sygnał, że widzi znaczący potencjał wzrostu w dostarczaniu technologii dla służb ratunkowych, administracji i obronności. Inicjatywa ta, będąca rozszerzeniem podobnego programu z Ameryki Północnej, ma na celu wzmocnienie pozycji partnerów handlowych Zebra Technologies, którzy koncentrują się na trzech kluczowych obszarach: krytycznej komunikacji, śledzeniu zasobów i projektach cyfryzacji mobilnej. To posunięcie odzwierciedla rosnące zapotrzebowanie na zaawansowane technologie w sektorze publicznym, gdzie efektywność, bezpieczeństwo i interoperacyjność stają się priorytetami. Zebra Technologies stawia na dostarczanie kompleksowych rozwiązań, obejmujących zarówno sprzęt, jak i oprogramowanie. W ofercie znajdują się inaczej wytrzymałe urządzenia mobilne, które umożliwiają służbom mundurowym i ratownikom dostęp do danych w czasie rzeczywistym, bezpieczną komunikację i płynną wymianę informacji między różnymi jednostkami. Ruch Zebra Technologies w kierunku wzmocnienia pozycji w sektorze publicznym EMEA jest strategicznym posunięciem, które ma na celu wykorzystanie rosnącego zapotrzebowania na zaawansowane technologie.